Witam serdecznie na kanale Wojtek Gry. Przed Wami kolejny odcinek serii Two Point Campus, nie Hospital, tak? Jesteśmy w Urban Bungle i będziemy ją rozbudowywać. Naprawdę ostatnio tylko weszliśmy i zobaczyliśmy, jak to wygląda. Także będziemy dzisiaj się starać się rozwinąć. To już jest jedno z ostatnich uniwersytetów, jakie będziemy robić. Poza tym są jeszcze tylko dwa. Jeden już odblokowany, a jeden odblokuje się, jak zakończymy ten następny. Także taki już wstępniak mamy, dwie sale wykładowe, tego od nas wymagano. Ulepsz następującą liczbę obiektów, czyli musimy tutaj postawić na badania. Osiągnij następującą średnią wartość dormitoriów, to się nadrobi. Miesięczny zysk na poziomie 40, to też samo przyjdzie. Także ta gwiazdka nie powinna być trudna.
Announcement.
Rozpoczynamy.
Robots cannot assist with graded work.
Ciekawe, co wpływa na wartość tych dormitoriów, czy jakbyśmy chcieli tutaj dostawić na przykład jakieś obrazy, takie rzeczy, one będą wpływać na ich wartość? Tak. Ciekawe, do jakiego poziomu mamy to osiągnąć tak naprawdę. Czemu oni wszyscy idą tylko do jednego tego dormitorium? Że tutaj mamy w ogóle za mało. Dobra. Co byśmy jeszcze chcieli zrobić? Przyspieszmy to. Ulepsz następujące obiekty. To trzeba zatrudnić takich odpowiednich ludzi. Dobra, co mamy tu zatrudnione? Była drobna przerwa, ja muszę sobie to nadrobić. Mamy nauczycieli, mamy dozorcę, nie mamy asystentów.
If it's not on your CV, it didn't happen. Not to me.
Za gorąco, tak? Temperaturę, zobaczmy. Okej. To w takim razie trzeba trochę klimatyzatorów tu postawiać będzie i usunąć na pewno grzejniki, to na pewno. Gdzieś są grzejniki, tak, to ten sam szablon. A czy w tym są? Nie ma grzejników, ale będzie problem, żeby tu klimę wstawić. Ona się tu nigdzie nie zmieści. Dobra, pozbądźmy się jednego łóżka. Okej. Jeszcze tego łóżka się pozbędziemy.
Dobra.
Education is non-refundable.
Tutaj na razie mamy takie średnie, że tak się wyrażę, rozbudowanie. Mamy, to jest socjalne, mamy łazienkę, aparatura naukowa, to są jakieś laboratorium naukowe, ok. Warsztat.
Sir Nigel Bickleworth on Two Point Radio.
Dobra, czyli nie mamy nic pod studentów.
Hello, hello. Today we're discussing for the very first time, ironically, sequels. Yes, that's right. When the wicked and wretched behind something decide that it's a good idea to bless us all once again with the second pressing of their already tenuous idea.
Dobra.
Frequently asked questions. No, I've not seen your frog.
Teraz pomyślmy, co jeszcze. No bibliotekę na pewno chcemy. 30 tysięcy to już zysk prawie jest ok. Na zyskiem to nie ma co się teraz przejmować. Ulepsz następującą liczbę obiektów. To musimy na pewno zadbać o to. 10 obiektów to jest jednak sporo. Właśnie, tak mi się wydawało, że my tutaj nie mamy za wiele rzeczy do ulepszania. Chyba że to zrobimy 10 razy. Tak chyba postąpimy. Biblioteka, dobra, najpierw postawmy tą bibliotekę.
Students are reminded that there's no such thing as free time.
To był klub, co postawiliśmy? Nie. Okej. I co jeszcze musimy dostawić? Bibliotekę. Oczywiście zajmiemy się zaraz tymi łazienkami i tym podobnymi rzeczami. Tak. Edytuj, dajcie mi te drzwi tutaj, dobra. Mają co chcieli. To się nie zmniejsza, czyli jak w przyszłym miesiącu będzie mniej, to to i tak zostanie na najwyższym poziomie, czyli jak raz już wbijemy, to już nam to będzie służyć, się tak wyrażę. Łazienkę musimy sami zbudować.
Visitors should be checked in and then removed immediately.
Dobra.
Tutaj nie dostawiliśmy, to znaczy dostawiliśmy, ale nie postawiliśmy klimatyzacji w tym pomieszczeniu. Okej. No i asystenta trzeba do biblioteki zatrudnić. Okej. Tak, odblokujmy im to. Postawmy. No to musi być w pomieszczeniu, tak?
Sequelization, or the art of doing something again, is derived from the Greek word sequalid, meaning lazy, repetitive, or in some way redundant.
Możesz ulepszyć projekt robotowy. Czyli to.
It would seem that the ancients are trying to tell you something. Ambitionless auteurs of our times.
Plagiarism is not a belief system.
Zrobimy tak, jak robiliśmy w Two Point Hospital, że będziemy usuwać i ulepszyć jeszcze raz to samo. Się przyczepili tego stołu obiadowego. Dobra, jest kibel. Jest wszystko, biblioteka, coś jeszcze oni tam zawsze takiego sobie wymagają na początku, zanim to jeszcze powiedzą, jakie mają potrzeby. Na indywidualnych zajęć, tak możemy postawić, oni to zawsze chcą. Tylko to pewnie też jest grzejnik, jak się nie mylę. Nie, jest klima, dobra. No dobra, muszę chyba to postawić, bo chyba ich coś zaraz strzeli z tym. Macie to po prostu. Teraz ciekawe, o co chodzi z tymi dormitoriami.
Tuition fees are expensive, and education is priceless.
Osiągnij następującą średnią wartość dormitorium. Co byśmy tu mogli dać takiego, co daje im, dałoby nam szybką podbitkę. Mało wartość przynosi. Ciekawe jeszcze w odniesieniu do czego jest to wartość. Dobra. Dormitoria osiągnięte. Ulepszenia idą.
Poziom kampusu spadł.
The administrator is reminded to stay hydrated.
Blokujmy, mieliśmy hortensję. Macie. Dobra, co jeszcze? Ulepszanie, tak? Tu się nic nie dzieje, ale to nie jest ulepszone. Oni nie mają gdzie tutaj się dokształcać, to może im dostawmy jakieś biurka. Okej. To przynajmniej wszyscy nie będą na sobie stać. Tutaj też można. Okej. Kasy mamy sporo. Także jak to się teraz skończy wykład tutaj, może byśmy zatrudnili jeszcze jednego do ulepszania.
Tuition fees may be spent on administrative bonuses.
Potrzebuję pomocy, dobra. Linii. Zatrudnimy tutaj
Sequelization, or the art of doing something again.
odpowiedniego pracownika.
Wait, no, we've covered that already.
Nie włączyłem sobie znowu timerka.
See what I did there? I almost repeated myself and then decided not to.
Gratulacje, panie Chęć. Bardzo dobrze.
It is possible.
Panom.
Up next, something fresh.
Dobra, sobie ustawię tylko timerek. Co my tutaj mamy? Albo i nie.
Distracted students should pretend that they're listening.
Słabo, muszę to naprawdę ustawić. To sobie tak samo się gra, że tak się wyrażę. Nie mamy kudosów. Dobra, już prawie to mam.
Students are reminded to set reminders.
Git.
Kampus poziom 10. Ulepszenia się ukończyły, tu wykład trwa i tu wykład trwa. To jest na którym? To jest na trzecim poziomie. Można jeszcze raz? Nie. Zróbmy ups, pyk, pyk. Okej. Wiem, że to nie jest optymalne podejście, ale w ten sposób to zrobimy. Ukończ projekt badawczy, kurs szkoły myślenia. Dobra, trzeba się tym zająć. 4 na 4 to tutaj nigdzie nie wejdzie. Klinikę stąd zabieramy. No teraz tutaj powinno badawcze ładnie wejść. Dobra. Nowy projekt.
Hi, I'm Jumbo McNally, and at Jumbo University, every instructor is handpicked by someone that was handpicked by someone that I handpicked.
Kurs szkoły myśleń.
That's the Jumbo Touch. Jumbo University. Be your biggest self.
Janitor required for groundskeeping. Thank you.
Czy po prostu tutaj każdego można zatrudnić, jak to było? Jakichś specjalistów nie mamy. Zobaczmy, czy on będzie mógł prowadzić badania. Super. Dobra. Ogród różany. Coraz to większe te rzeczy są od nas. Poza obszarem parceli nie można umieścić. Macie tam. Co mnie to interesuje, jak to będzie wyglądać. Myślę, że wystarczającą tak jakby ten dochód to uzyskamy dopiero w drugim roku. Biorąc pod uwagę to, że trochę tutaj osób zatrudniliśmy.
Students are reminded that this is the fun part.
Dobra. Jeszcze raz. Dodajmy to. Dodajmy salę wykładową.
We are approaching the end of the academic year.
Okay. I ulepszmy to.
Try not to worry.
Czyli to będzie numer 6, numer 7 i numer 8.
Jest to jakiś sposób, tak. Umieśćmy im plomby.
Summer break would be a convenient time for construction.
Koniec. Zobaczmy nagrodę. Pierwszy rok ukończony.
Enjoy your summer.
I 34 tysiące.
I know I will.
Ok, wymagania, ok. Musimy kupić parcelę. Nie musimy kupić, bo my je mamy, tak? Dobra, czyli musimy wybudować laboratorium VR. A to mamy chyba jedno, tak? To jest te VR. To sobie po prostu skopiujemy. Gdzie są drzwi? Ok. Sala wykładowa. Nie, nie, nie. Nie stać nas, ok. A jak nasze finanse dają się na większą pożyczkę. Ależ oni są wymagający ci nasi studenci. Zarządzaj. Ulepszmy. Mamy ile punktów? 60. Dobra, salę wykładową. Kopiuj. Tam się coś wstawi. Może tutaj. Ok, dajmy od razu to do ulepszenia. Co oni jeszcze chcą? Studio projektowania robotów, nauczyciel historii internetu, nauczyciel wirtualnej rzeczywistości i jeszcze jeden na wirtualnej rzeczywistości. Pyk, pok, ten. Scjentografii jeszcze jeden. Studio projektowania robotów. Takie coś nam się chyba tu gdzieś odblokowało. Dobra, zobaczmy, jak duże to jest. To nie potrzebuje być duże. Okej.
Ok, zobaczmy jeszcze jedno dormitorium. Czemu nie ma dźwięku? Mnie to irytuje, że ten dźwięk się tu wyłącza sam z siebie.
Repetition seems to me to be at the heart of all of our cultural and social failings. Oh, what comfort you all seem to take in your cookie-cutter days. Another weekend, another roach burger, another glorified re-release at the picture theatre. Come on, people, go out there and live! Join me tomorrow on Two Point Radio, where I'll be talking about my collection of ceramic bowls.
Dobra. Kible. Prysznice.
End of year results published. Now.
Gdzie jest ta świetlica studencka? Tu się robi tłoczno. Dobra, niech to będzie tak jak jest, lecimy z tym. Rozpocznijmy rok, mamy tylko 10 punktów, także nic to nie da.
Now taking students for virtual normality.
40 tysięcy, było 38, ok. Kończ projekt badawczy, to się robi, zdaje się.
The academic year is starting. I hope you have a pencil.
Ok, to mamy teraz dwie toalety. Także tutaj miejsce, gdzie mogli coś wykorzystać. No, zróbmy jeszcze jedno socjalne.
Welcome, new students. We're more afraid of you than you are of us.
Ok. 42 jest bardzo dobrze. Dobra. Nie mamy kudosów.
Staff are reminded to be inspirational.
Coś tu się po prostu kategorycznie wali.
Many of you are getting in touch about one particular sequel.
Dobra, poziom 13. Dobra, to się spokojnie wszystko ulepsza.
Yes, the follow-up to Mr. Cushion's positively poisonous production, Perilous Spandex. The only thing hazardous about that particular picture is watching it.
Raz, dwa, trzy. Będzie 9.
<laughs> The sequel, entitled Perilous Spandex 2, The Handles of Love, received the coveted Piece of Garbage Award.
Ale już się uczepili.
A little award that I bestow to highlight as a public service announcement, really, those films most bereft of value in our county's rich tradition of abominable filmmaking.
No i 50 tysięcy, więc już jest bardzo dobrze. Czy uda nam się zdobyć tą gwiazdkę już dzisiaj?
Asked questions.
Nie, bo te badania nie idą tak, jak miałyby iść. Gdzie się podział ten... Może we dwóch będą to robić lepiej? Wirtualna normalność, dzień otwarty, ok. No i to będzie tylko ten jeden bojlek taki, co nam będzie dłużej schodził. A może nie, ale tutaj jest za gorąco, mówią. Dobra, spróbujmy obniżyć im, przywrócić tą temperaturę jakiegoś do takiego ładu mniej więcej. Bardzo gorąco ogólnie tutaj. No musimy z czegoś zrezygnować. Zrezygnujmy z szafy grającej. No, a z czego innego moglibyśmy zrezygnować?
Skills are non-transferable.
Tak, umiejętności się nie przenoszą. Tu jest okropnie gorąco. Sama sytuacja. Okej. Dobra. Zorganizujemy imprezę, czemu nie? No, idzie nam w miarę dobrze, muszę powiedzieć. Tak jak już mówiłem, nie uda nam się osiągnąć w tym odcinku tego, ale to już będzie następny odcinek i job done. Okej. Trochę poszukiwaliśmy z tym ulepszaniem, bo koło ulepszamy to samo. Czyli mamy raz, dwa, trzy ulepszenia, dobrze. 45 tysięcy umieśmy, jeszcze jedną budkę.
Dodajmy jeszcze ze dwóch tych asystentów. Bo tak naprawdę cały czas dostawiamy jakieś budyneczki, a nie ma ludzi do obsługi ich. No i zostało tylko ukończ badanie.
This has been exhausting. We shan't be doing it again, because unlike all you reproduction peddling, washed-up, rehashed monkeys, we, at Two Point Radio, know when to stop.
Dostawmy tu może jeszcze jakieś ławeczki na szybko.
Frequently asked questions.
Dobra.
No, your chicken should not be pink.
Autostolik niech będzie i te auto. Kurde, znowu się gdzieś pogubiłem. Tu jest te główne. Dobra, mamy w huk kasy. Spłaćmy tą pożyczkę w takim razie. Dobra. Mało kudosów. No i co? Ulepszenie teraz już skoczy, to jest pewne. Tego ostatniego budyneczku tutaj. I już to będzie. No i w następnym odcinku zaczniemy sobie od szybkiego zrobienia tej pierwszej gwiazdki. Tylko aby ta szkoła się... To długo, to jest od początku stawiajcie, od razu to badajcie, bo to będzie trwało bardzo długo.
University gives you a bright future and clouds it with debt.
Spróbuję zrobić jeszcze coś innego. Nie skopiuję, bo nie mam funduszy. Ok, teraz już mam fundusze. Był ten jeszcze jeden budyneczek tutaj. Czy oni mogą jednocześnie pracować nad tym samym? Dobra, i zobaczmy, czy to ich przyspieszy. Co to jest z automatu z piciem? Nie postawialiśmy żadnych. No nie, macie rację. Dobra, to na dzisiaj już tyle. W przyszłym odcinku dobijemy te badania. Teraz dwa już tam robią. I przejdziemy do następnego, przedostatniego kampusu. Dziękuję za dotrwanie do końca. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajki i komentarze. Mile będę zaskoczony i pozytywnie zaskoczony, jeżeli zostawicie też subskrypcję. Jeżeli chcecie być na bieżąco, polecam. No i co? Widzimy się jutro. Pozdrawiam.